Witajcie drodzy gramowicze, z tej strony Myszasty, a przed nami technologiczne demo w wersji alfa, czegoś co nazywa się BeamNG Drive, czyli symulator jazdy pojazdem, pojazdami różnymi, dlatego że w pełnej wersji ma być tego sporo sztuk, nawet już w wersji alfa, która jest dostępna, za którą niestety trzeba zapłacić. Jest tych pojazdów kilka, jest tam kilka terenów i tak dalej. A demo technologiczne, no jak za chwilę zobaczycie, jest faktycznie bardzo technologiczne, dlatego że w tym momencie nie mamy tutaj zbyt wiele właśnie tekstur w terenie i tak dalej. Wygląda to właśnie mniej więcej w ten sposób. No i cóż, jest to, tak jak mówiłem, no, zaawansowany symulator jazdy, zaawansowany dlatego, że ma dość zaawansowaną, zaimplementowaną fizykę. O, coś się widzę zepsuło, bo nie mogę ruszać kamerą, niedobrze. No ale przynajmniej samochód nam jedzie. No, dziwne to trochę. No i właśnie, popatrzmy, co się dzieje, popatrzmy, jak się zachowuje. Eee, oczywiście fizyka w tym momencie tutaj w grze pełnej wersji, tak jak mówię, tutaj mamy taki poligon, który jest na siatce z papieru technicznego tak naprawdę. Wow, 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 wow. Um, <clears throat> w pełnej wersji oczywiście będziemy jeździć po terenie, to wszystko będzie pokryte teksturami, trawą, różnego rodzaju roślinnością i innymi tego typu rzeczami. No mnie tylko bardzo dziwi fakt, że w tym momencie nie można e, w żaden sposób właśnie ruszyć kamerą, co jest nieco dziwne. Tak jak gdyby myszka przestała w, w demie działać, no cóż. No ale nie jest to konieczne w sumie tak naprawdę. Mm, do tego, żeby sprawdzić możliwości tego cuda. No i właśnie, dobrze. Zaczniemy od rzeczy podstawowej, czyli na przykład od czegoś takiego jak po tarce już się przejechaliśmy. O, widzicie, właśnie trudno jest nad samochodem zapanować. Wow, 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 wow. Oj, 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 oj. Fizyka jest chwilami nieco przesadzona, trzeba przyznać. Um, samochód się oczywiście też uszkadza. Z tymi uszkadzaniami też różnie bywa tak naprawdę, dlatego że mm, no, dzieją się to czasami rzeczy dziwne. Nie wiem, wał potrafi nam wyjść na przykład przez podłogę i tak dalej, i tak dalej. No jest tu wciąż sporo takiej umowności, co nie zmienia faktu, że niewiele jest gier, poza oczywiście Spin Tires, w którym jednak głównie chodzi o błoto i raczej powolną jazdę, w których mamy do czynienia właśnie z fizyką na takim poziomie.
Mm, ok, spróbujemy teraz wyskoczyć i rozbić samochód po raz pierwszy. Miejmy nadzieję, że się uda. No nie do końca, a chociaż, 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 oj, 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 oj. No i właśnie się zapadłem gdzieś. No niestety, samochód nam utknął, nie da się już z tym nic zrobić. Wciskamy R i zaczynamy od początku. W takim razie. No i cóż, no spróbujemy sobie teraz gdzieś... A tutaj mamy taką skocznię całkiem sporych rozmiarów. Zobaczycie, jak to wygląda, kiedy mam nadzieję, że w nią trafię, że mnie nie zarzuci. No tak niestety tutaj czasami bywa. Udało się? Udało się. No i obserwujemy nasz lecący samochód, który uderza <clears throat> z wielką siłą o glebę. No, udało nam się tym razem jeszcze nie uszkodzić silnika do końca, chociaż jak widzicie, kiedy nie ruszam kierownicami, w zasadzie nie jest w ogóle w stanie w tej chwili, z tego co widzę, skręcać w żaden sposób. No troszkę to... Oj, pod górę już też nie podjedzie. No szkoda, że w tym momencie niestety nie mogę w żaden sposób właśnie kamerą się pobawić, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Wsteczny działa sprawniej. No, do przodu też możemy jechać. A i koła w ogóle w tym momencie. Straciliśmy układ kierowniczy i niestety samochód jest w stanie jechać jedynie do przodu. To co prawda może robić, z tym, że nie panuje nad nim zupełnie w żaden sposób, ale spróbujemy się rozpędzić jeszcze przez chwilę. Okej, ruch kamerą działa na klawiaturze numerycznej, to jest przynajmniej taki tutaj plus mały. Możliwe, że coś się źle zdefiniowało. Możecie teraz zobaczyć właśnie, jak wygląda ten pojazd. No i właśnie. No myślę, że to już zakończy w tym momencie jego żywot. Okej, znów zaczynamy od nowa. No i właśnie. Ma to być gra, mają tutaj być normalnie zaimplementowane wyścigi, całe mnóstwo tego typu rzeczy. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie też, żeby stało się to jakimś symulatorem, powiedzmy, jazdy samochodami. O, właśnie wjedziemy sobie tutaj, tu mam taką trasę przygotowaną. Symulatorem, powiedzmy, jazdy samochodem właśnie offroadowym. Jest to w zasadzie dosyć otwarte. A i wyskoczę niestety. No, sterowanie za pomocą klawiatury nie jest tutaj niestety proste. W tym momencie podłączenie kierownicy, nie wiem, czy są kierownice zaimplementowane, nie chcę mi się całego tego sprzętu wyciągać w tej chwili z szafy na potrzeby demka technologicznego, chociaż oczywiście tutaj o dostęp do alfy warto by się też postarać i spróbuję to zrobić oczywiście, dlatego że no, jak widzicie, jest to dość ciekawe. Dobra, czołóweczka, brzdęk. No i widzicie sami właśnie, jak to wygląda. Samochód można rozbić naprawdę na całe mnóstwo sposobów. No ciekaw jestem, czy w tej chwili będzie w stanie w ogóle ruszyć. Jeszcze jeździ.
O, nawet skręcać jeszcze potrafi, nie jest tak tragicznie. No wiadomo, że normalny samochód po czymś takim raczej by się przestał w ogóle poruszać. Choć tak naprawdę niewiele jest w tym momencie w ogóle gier, w których chociażby taki poziom fizyki możemy mieć. Dobra. No, mam wrażenie, że teraz już raczej sobie nie pojeździmy. No niestety. <clears throat> Okej. No, oczywiście jest, tak jak mówiłem, taki poligon, teren po prostu, na którym możemy sobie sprawdzić, co się będzie działo z samochodem po, w różnych sytuacjach. O, i właśnie. Takie piękne czołowe zderzenie ze ścianą. Samochód też już raczej w tej chwili chyba nie pojedzie. Dlatego, że zauważyłem, no niestety nie mamy tutaj żadnych informacji na ten temat, ale generalnie uszkadzają się tutaj różnorodne podzespoły i to wpływa faktycznie na to, w jaki sposób ten pojazd się porusza. Jeżeli na przykład uszkodzimy, w zasadzie, w zasadzie zniszczymy e, mocno silnik, no cóż, no w takim wypadku już e, za bardzo sobie nie pojeździmy. Czy ktoś mi powie, dlaczego kamera teraz ustawiła się w ten sposób? Ja wcale tego nie chcę. Ja chcę tak. O, dobrze. No to jest demo technologiczne, można tutaj wybaczyć kilka rzeczy. Co to jest? Nie wiem. Oj, jednak coś złego. Myślałem, że może jednak przez to przejadę, a tutaj lipa. Dobrze. Ustaw się kamero tak, jak powinnaś. O, na przykład w ten sposób. No matko, bo przyznam szczerze, że zaczyna już mnie to denerwować. Myszka nadal nie działa. No właśnie, możemy sobie poobserwować zachowanie samochodu, podwozia, poszczególnych jego elementów. No i przede wszystkim właśnie interakcję z otoczeniem. Samo otoczenie w tym momencie nie jest jakoś specjalnie podatne na zniszczenie. Nie wiadomo, jak to będzie w pełnej wersji, tego nie miałem okazji sprawdzić. Ale jak widzicie właśnie, wszystko wskazuje na to, że uwzględniono tutaj po prostu mm, pojedyncze elementy każdego auta. I fakt, że samochód składa się nie tylko z karoserii przyczepionych do niej kół, jak jest w większości gier, które jakąś tam namiastkę fizyki oferują, ale to, że te koła są zawieszone niezależnie od siebie, że to, co się dzieje z każdym z nich, ma wpływ na to, jak porusza się cały pojazd, że są takie podzespoły jak skrzynia biegów, układ kierowniczy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Jak widzicie, gra działa płynnie, mimo tego, że Fraps jest włączony. I mimo tego, że jest ustawiona w tej chwili w zasadzie na maksymalne ustawienia, niemalże. Co prawda nie mamy tutaj tekstur innych rzeczy. Nie wiem, czy można obracać samochód w miejscu. Jedyne, co tutaj rozpracowałem, a klawiszologii też żadnej niestety nie ma. E, to właśnie możliwość restartu bez wychodzenia jak gdyby z tego miejsca. Dobra, jeszcze raz jeden wielki skok. No, mówię, możemy sobie tutaj właśnie pooglądać, co się dzieje. Bam. No, było to bardzo ładne, efektowne bam, trzeba przyznać. Samochód w tym momencie nieco dostał. Widzicie, właśnie to jest fajne, że w tym momencie tutaj blacha chociażby przedniego błotnika odstaje, jest pogięta i tak dalej. No ale właśnie, układ wydechowy na przykład przez chwilę tutaj, no, no on już raczej właśnie nigdzie nie pojedzie, układ wydechowy przez chwilę wystawał przez podłogę, no i tak się dzieje niestety z większością tutaj elementów tego auta. No, pewne uproszczenia są, podejrzewam, konieczne, żeby to, żeby sam samochód nie zżerał całej mocy obliczeniowej w tym momencie superkomputera. I przyznam szczerze, że no, spodobało mi się to naprawdę. No ile jakieś zwykłe, normalne wyścigi, rajdy i tak dalej, no już dawno, od dawna, bardzo dawno przestałem je w jakikolwiek sposób praktycznie rajcować. O tyle przyznam szczerze, że właśnie coś takiego, właśnie gry, w których już fizyka zaczyna odgrywać pewną rolę. Wow! Sami przyznacie, że <clears throat> jeżdżenie po tej siatce potrafi nieco zmylić, prawda? W pewnym momencie przestaje się jak gdyby czuć samochód. Podejrzewam, że ma to, może mieć to coś wspólnego z jakąś formą efektu stroboskopowego, stroboskopowego, który pojawia się na przykład właśnie przy obserwowaniu szprych w kołach. Wydaje nam się wtedy, że koła kręcą się do tyłu. Pewnie tutaj nasze oko też odbiera właśnie tą przesuwającą się siatkę w ten sposób, że nieco tracimy orientację. No, myślę, że to wszystko, co, co, co w tym momencie można powiedzieć o tym demku. E, tak jak mówiłem, wyłącznie technologicznym. Jeżeli ktoś chciałby sobie już pojeździć w normalnym otoczeniu, takim jak na przykład było, e, no tutaj widzimy właśnie kilka palemek, prawda, jakieś tam skałki są, tego typu rzeczy. W palmę nie będę wjeżdżał, uprzedzam od razu, niestety palma w tym momencie automatycznie, wow! Hmm. Kasuje nam samochód, dlatego że jest niestety niezniszczalna, a szkoda wielka. No już są problemy ze sterowaniem tym pojazdem. Niestety w prawo prawie nie chce skręcać. W lewo robi to znacznie sprawniej. Więc prawdopodobnie jedno z kół przednich jest mocno uszkodzone. Możemy to sobie zresztą... No tak, oczywiście. <clears throat> Prawe koło na dobrą sprawę wisi nam w tym momencie tam.
Mimo że nic zrobić się już nie da. Co nie zmienia faktu, że silnik mamy zdrowy, skrzynię biegów chyba też, więc samochód w miarę szybko jeszcze w stanie się jest poruszać. Okej. Fajna sprawa. No szkoda, że oczywiście wersja alfa jest płatna, ale jeżeli kogoś jarają takie rzeczy, takie klimaty, to w tym momencie myślę, że te kilkanaście bodajże euro czy dolarów to nie jest jakąś zawrotną kwotą. No i oczywiście w tym momencie zapewne też po jakimś czasie będzie miał dostęp do pełnej wersji, w której, jak już twórcy obiecują, pojawią się między innymi różnego rodzaju wyścigi, inne tego typu rzeczy. Już w tej chwili jest dostępnych kilka pojazdów, kilka terenów, tras, po których można pojeździć i się tym samochodem porozbijać. No i oczywiście w tym momencie rzecz podstawowa i najważniejsza, w przypadku jeżeli na trasie czy jakimś terenie znajdzie się kilka pojazdów, e, będą między nimi zachodzić interakcje, to znaczy, no, jeżeli zderzymy się z kimś, z innym, na przykład biorącym udział w, dajmy na to, wyścigu, to w tym momencie, no, wszystkie te prawa fizyki, cała ta fizyka, która jest tutaj zaimplementowana w grze, cały ten mechanizm, prawda, i tak dalej, no, będzie wpływał na to właśnie, co się będzie działo z naszymi samochodami. No i właśnie, to jest przykład jazdy właśnie pod kątem. Sami widzicie, mam wrażenie, że samochód porusza się do tyłu przez chwilę. Tak jak mówiłem, to jest dokładnie odpowiednik tego, co wpadnę tam w końcu do... Nie, no zatrzymam się na drzewach. Co za... Nigdy nie uda mi się tam wjechać. Dobra. Kończę zatem. Jeżeli jesteście tym zainteresowani, sprawdźcie linka pod filmikiem, kliknijcie na niego, wejdziecie na stronę, będziecie mogli pobrać sobie to demko. No ma ono spore wymagania, z tym, że jak widzicie tutaj chodzi to całkiem płynnie, na dość mocnym, co prawda, komputerze, no ale z tego co mi wiadomo, to na normalnych ustawieniach bez najmniejszego problemu tutaj nie odgrywa to przecież aż tak wielkiej roli, dlatego że właśnie mamy po prostu zwykłą, normalną siatkę bez tekstur. Znaczy jest to jakiegoś swego rodzaju tekstura oczywiście, ani modeli żadnych. No właśnie, jedziemy do przodu, do tyłu. Coś niesamowitego po prostu. <laughs> Zaczyna ten efekt mi się nawet podobać. Okej. Dobra, ładny poślizg na koniec, na tym kończymy. Pobierzcie demko, sprawdźcie sobie, naprawdę fajna rzecz. Czegoś takiego chciałbym we wszystkich grach samochodowych, po prostu. Gdyby to było, tego typu mechanizmy były w każdej samochodówce, to w tym momencie, że mam wrażenie, że wróciłbym po prostu do tego gatunku, a nie bawił się tylko w jakieś niszowe rzeczy właśnie typu jeżdżenie po błocie wielkimi ruskimi ciężarówkami. A póki co trzymcie się, na razie.